Tak dla powiatu bądź Lewicy.
Pabianicka Nowa Lewica do wyborów idzie wspólnie z Koalicją dla Pabianic Grzegorza Mackiewicza, ale jak wiadomo, każde ugrupowanie wchodzące w skład tej drużyny, w tym też Lewica, chce, aby jak najwięcej ich przedstawicieli zostało wybranych do Rady Miejskiej i Powiatowej.
Tutaj startuje pan Dariusz Stasiak. Z innych list nie kandydają, nie kandydują członkowie Nowej Lewicy. Przedsiębiorcą bardzo dobrze zna sprawy związane z się rozwijać i chcą się rozwijać, dlatego będziemy starać się pozyskiwać środki, będziemy działać.
Dlatego organizują konferencje, mówią o tym, co udało się już im osiągnąć, przedstawiają swoich kandydatów.
Od ponad pięciu lat współpracujemy dla dobra nas naszego samorządu z koalicjantami, z koalicjantami tworząc koalicję dla Pabianic Grzegorza Mackiewicza. I choć była to dość trudna kadencja, przepleciona pandemią koronawirusa, szalejącą inflacją, a także wojną w Ukrainie, udało nam się zrealizować szereg inwestycji i działań, które zmieniają z każdym kolejnym rokiem nasze Pabianice na lepsze. Między innymi udało nam się zrealizować inwestycje i budowę linii tramwajowej i modernizację ulicy Zamkowej. To wszystko dzięki determinacji urzędników, ale przede wszystkim dzięki wiceprezydentowi Markowi Gryglewskiemu. Udało nam się utwardzić dużo dróg gruntowych, wybudować przejścia dla pieszych, a także doświetlić te przejścia dla pieszych, a także termomodernizowaliśmy jedenaście placówek oświatowych.
Jako koalicja Grzegorza Mackiewicza zrealizowaliśmy jeszcze wiele innych inwestycji, takich jak chociażby pump track na Lewitynie, plac zabaw wodny dla dzieci, czy wymiana żarówek, jeśli chodzi o całe nasze miasto. Również hala sportowa jest dziełem naszej kadencji, jak i oczywiście amfiteatr w Parku Wolności. I tak wiele, wiele, wiele jeszcze inwestycji, chociażby takich jak ścieżki rowerowe i doświetlenia przejść dla pieszych i nowe oświetlenia na ulicach.
Czerwona drużyna, bo tak siebie określają, postawiła w większości na kobiety.
Tutaj przeprosimy, ponieważ obowiązki służbowe wykonuje, niestety nie mógł dzisiaj do nas wybrzmiało.
Mężczyźni stanowią mniejszość. Nazwiska kandydatów Nowej Lewicy do Rady Miejskiej i Powiatowej pojawiają się na listach dwóch komitetów wyborczych, czyli
Przedstawiciele Nowej Lewicy, którzy mogą się pojawić to tylko i wyłącznie na listach
Państwu dzisiaj przedstawić naszą czerwoną, lewicową
Koalicji dla Pabianic Grzegorza Mackiewicza oraz Komitetu Tak dla Powiatu.
naszemu miastu waleczny chłopak, który na pewno wiele dobrego po raz kolejny może przynieść, jeśli chodzi o frakcję.
Osoby te na listach zajmują różne miejsca, od drugiego do dziewiątego.
kandydatów wystawiamy w okręgu z Konstantynowa Łódzkiego, a także z terenów gminnych.
Jedyną tak zwaną jedynką jest Marek Gryglewski, który startuje do Rady Powiatu w okręgu numer trzy.
I Konstantyn...
To rozwój naszego miasta, czyli dalsze inwestycje, bo ale Dariusz
Ale na tym nie koniec. Pabianicka Lewica chce mieć też swojego przedstawiciela w Sejmiku Wojewódzkim. Dlatego z listy Komitetu Wyborczego Wyborców Nowej Lewicy wystawia lokalnego przedsiębiorcę Dariusza Stasiaka.
No więc czy mają Państwo do nas jakieś pytania?
Będę starał się, jeżeli wygram, to będę starał się pozyskać te środki. Dość dużo mamy inwestycji w naszym mieście jeszcze nieskończonych, z racji tego, że poprzednia władza, która była, a mówię tu o władzy PiSu, niestety te środki finansowe nam blokowała. Mam nadzieję, że przy udziale moim doprowadzimy do tego, że ten przejazd kolejowy zostanie wreszcie zrealizowany, jak również jeszcze inne rzeczy. Poza tym, proszę Państwa, ja startuję z listy Lewicy, natomiast Państwo startują z koalicji. Chciałbym to serdecznie podkreślić, ale jeszcze powiem Wam taką jedną niespodziankę. Ja urodziłem się siódmego kwietnia. siódmego kwietnia są wybory.
Jak zgodnie powtarzali kandydaci, chcą dążyć, aby Pabianice nadal się rozwijały, chcą działać na rzecz swojej małej ojczyzny.
Od dwa tysiące jedenastego roku data pierwszego marca została przez Sejm ustanowiona świętem państwowym poświęconym żołnierzom zbrojnego podziemia antykomunistycznego.
Lat, a jej ostatnim zawodzie nie Polski. Tadeusz Kunkiewicz, pseudonim
To Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. pierwszego marca przed znajdującym się na cmentarzu komunalnym pomnikiem kwaterą konspiracyjnego przysposobienia wojskowego, upamiętniającym osoby, które swoje życie oddały za wolną i niepodległą Polskę, uroczystość zorganizował Związek Rezerwistów Wojska Polskiego Oddział Pabianice.
wsławił się między innymi więzieniem więzienia Urzędu Bezpieczeństwa.
Młodzi ludzie przygotowali krótką prelekcję.
Bohater pozwala pięciuset
Żołnierze wyklęci, najwierniejsi obrońcy Rzeczypospolitej, byli skazani na hańbę, a później na zapomnienie. Mordowani zdradziecko, zakopywani w bezimiennych mogiłach, nazywani zaplutymi karłami reakcji. Tak wielu spośród nas nic nie wie o ich historii. Gdy zakończyła się druga wojna światowa, Polska nie odzyskała pełnej niepodległości. Władzę w kraju przejęła komunistyczna partia, bezgraniczna, posłuszna Stalinowi. Polscy patrioci, partyzanci Armii Krajowej, ludzie sprzeciwiający się komunistom byli wtrącani do więzień, wywożeni do sowieckich łagrów. Wreszcie, jakże często skrytobójczo, mordowani w katowniach urzędów bezpieczeństwa.
Upamiętniając żołnierzy antykomunistycznego i niepodległościowego podziemia, przypomniano kilkoro z nich wraz z symbolicznym życiorysem postaci.
Rotmistrz Witold Pilecki w czasie wojny dobrowolnie trafił do obozu w Auschwitz, aby przekazać relację o tym, co tam tak naprawdę się dzieje. Z obozu udało się mu uciec, potem walczył z Niemcami między innymi w Powstaniu Warszawskim, a po wojnie został skazany na śmierć przez komunistyczne władze.
Ci, którzy przeżyli i wyszli po latach z więzień, byli traktowani jako oby- obywatele drugiej kategorii. Nie mogli znaleźć pracy, ich dzieci były prześladowane w szkołach i określane jako dzieci bandytów. Żyli tak, skazani na zapomnienie, aż do niedawna. Szczęśliwie komunizm w naszym kraju upadł. Polska zaczęła przypominać sobie o swoich bohaterach. Dziś mamy okazję, aby uczcić wszystkich żołnierzy niezłomnych. Wśród nich oddać hołd ostatnim żyjącym. Chwila ciszy, w zamyśle, w zamyśleniu uczcimy ich pamięć. Baczność!
Po tej symbolicznej minucie ciszy na zakończenie uroczystości przed pomnikiem kwaterą konspiracyjnego przysposobienia wojskowego złożono wiązanki kwiatów i zapalono symboliczne znicze.
Od najbliższej niedzieli dziesiątego marca w życie wejdzie zmiana kolejowego rozkładu jazdy, a to oznacza dobrą informację dla mieszkańców Pabianic. Zwiększy się liczba połączeń łódzkiej kolei aglomeracyjnej, a przede wszystkim zniknie weekendowa luka w rozkładzie jazdy, czyli uciążliwa trzygodzinna przerwa w odjazdach.
Do tej pory od dziewiątej dwadzieścia do dwunastej czterdzieści z Pabianic do Łodzi Kaliskiej nie jechał żaden pociąg. Prezydent Pabianic Grzegorz Mackiewicz zawnioskował w łódzkiej kolei aglomeracyjnej, ażeby uruchomić dodatkowe połączenie, które zniwecz, zlikwidowałoby tę uciążliwą przerwę między kolejnymi odjazdami i to się udało.
Od dziesiątego marca dodatkowy weekendowy pociąg łódzkiej kolei aglomeracyjnej z Pabianic będzie odjeżdżał w soboty i niedzielę o godzinie dziesiątej trzydzieści sześć.
Pojedzie on do Łodzi Widzewa przez Łódź Kaliską, Łódź Chojny i przez Olechów. W kierunku przeciwnym pociąg ten odjedzie w soboty i niedzielę z Łodzi Widzewa do Pabianic o godzinie ósmej pięćdziesiąt sześć i pojedzie przez Zgierz, Łódź Żabieniec, Łódź Kaliską i do Pabianic dotrze o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt sześć. Ale na tym nie koniec, zostanie również zmieniony rozkład jazdy w godzinach wczesnoporannych.
Mianowicie dotychczasowy pociąg, który odjeżdżał o siódmej czterdzieści osiem od poniedziałku do piątku, zostanie zastąpiony pociągiem o siódmej czterdzieści pięć, ale za to kursującym codziennie, a więc także w soboty i w niedzielę. Z kolei w dni powszednie zamiast pociągu o godzinie siódmej dziewięć do Zgierza będą dwa odjazdy o godzinie siódmej zero pięć do Łodzi Kaliskiej i o siódmej dwadzieścia do Zgierza.
Osobom mieszkającym na Bugaju, które w godzinach porannych jeżdżą do Łodzi pociągiem, w dotarciu na dworzec P K P lub na przystanek Północ Pabianice pomoże komunikacja miejska. Jest to autobus linii pięć o godzinie szóstej osiemnaście, autobus linii dwieście sześćdziesiąt jeden o godzinie szóstej pięćdziesiąt siedem oraz autobus linii dwa o godzinie siódmej pięćdziesiąt. Wszystkie wymienione trzy autobusy o wspomnianych godzinach odjeżdżają z Waltera Jankego. Zmieniony rozkład jazdy pociągów będzie obowiązywał do ósmego czerwca. Osoby zainteresowane mogą się z nim zapoznać na dworcu P K P oraz na stronie komunikacja pabianice kropka p l.
W dwudziestej kolejce pierwszej ligi koszykarki Grota F N F Automatyka spotkały się w rewanżowym meczu z rywalkami z Zamiedzy L K S-em. Pierwszy derbowy mecz rozegrany w Pabianicach wygrały łodzianki siedemdziesiąt trzy sześćdziesiąt dziewięć. Początek rewanżowego meczu w Łodzi to trafienie za trzy Natalii Danych plus dwa punkty kapitan Magdaleny Grzelak. W połowie kwarty Grot prowadził dziesięć do dwóch. Dwie minuty później podopieczne trenera Piotra Rozwadowskiego odskoczyły już rywalkom na dwanaście oczek osiemnaście sześć, ale wtedy łodzianki ruszyły do odrabiania strat. Udało im się zmniejszyć dystans do pięciu punktów osiemnaście trzynaście na półtorej minuty przed końcem kwarty, ale te końcowe minuty pierwszej odsłony należały do pabianiczanek, które wygrały pierwszą kwartę dwadzieścia cztery trzynaście. Druga kwarta to wyrównana gra kosz za kosz. W połowie odsłony Grot utrzymywał dziesięciopunktowy dystans trzydzieści trzy dwadzieścia trzy, ale ostatecznie drugą kwartę zakończył z przewagą dziewięciu punktów trzydzieści siedem dwadzieścia osiem. Po powrocie z szatni gospodynie dążyły do zmiany niekorzystnego wyniku i w połowie kwarty zniwelowały przewagę Grota do pięciu oczek czterdzieści czterdzieści pięć. Kiedy pabianiczanki znów powiększały dystans, łodzianki natychmiast odpowiadały celnym trafieniem. Trzecią kwartę L K S zagrał skuteczniej, wygrywając osiemnaście dwanaście i na dziesięć minut przed końcową syreną Grot prowadził już tylko trzema oczkami czterdzieści dziewięć czterdzieści sześć.
Po dwóch minutach czwartej kwarty gospodynie zniwelowały stratę do jednego punktu, ale podopieczne Piotra Rozwadowskiego nie pozostały dłużne. W połowie kwarty Natalia Danych trafia za trzy i Grot prowadzi pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt jeden. Nasza snajperka idzie za ciosem, dokładając kolejną trójkę i trafienie za dwa przy dwóch punktach przeciwniczek i przewaga pabianiczanek wzrasta do jedenastu oczek sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt trzy. Mimo wielu prób łodzianek zmiany wyniku koszykarki Grota kontrolowały grę, wygrywając czwartą kwartę siedemnaście dziewięć i kończąc ten udany rewanżowy pojedynek derbowy zwycięstwem sześćdziesiąt sześć pięćdziesiąt pięć. Najskuteczniejszą zawodniczką w meczu z Ł K S-em była Natalia Danych, która zdobyła dwadzieścia trzy punkty, w tym cztery trójki. siedemnaście zapisała na swoim koncie Natalia Łopińska, czternaście Magdalena Grzelak, sześć Kaja Grygiel, cztery Natalia Rosińska, a dwa Dominika Poleszak. Aktualnie Grot zajmuje piąte miejsce w tabeli z dorobkiem trzydziestu jeden punktów, tak samo jak Politechnika Gdańsk, która jednak ma jeden mecz rozegrany więcej. Pabiańczankom do końca sezonu pozostały do rozegrania trzy spotkania, wszystkie wyjazdowe. Przeciwniczkami będą drużyny G T K Gdynia, Bogdanka Lublin i A Z S Uniwersytet Gdański. Koszykarki P T K A B M Jędraszek Pabianice pod wodzą trenerki Jolanty Nowackiej walczyły w turnieju strefowym U siedemnaście. W zawodach udział wzięły cztery zespoły, oprócz naszej ekipy dwie najlepsze drużyny z województwa kujawsko-pomorskiego, M U K S Supravis Bydgoszcz i M M K S Katarzynki Toruń oraz mistrzynie województwa łódzkiego U K S Basket Aleksandrów Łódzki. Pierwszy mecz pomiędzy drużynami z województwa łódzkiego odbył się w Aleksandrowie Łódzkim, gdzie gospodynie pokonały pabianiczanki osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt sześć, a pojedynek drużyn z Kujawsko-Pomorskiego wygrały bydgoszczanki. Kolejne mecze odbyły się już w miniony weekend w Bydgoszczy. W pierwszym dniu drużyna P T K A B M Jędraszek Pabianice wygrała z Muksem Supravis Bydgoszcz sześćdziesiąt czterdzieści sześć, a U K S Basket Aleksandrów pokonał Katarzynki Toruń sto dwa pięćdziesiąt pięć. Ostatni mecz pabianiczanek z Katarzynkami decydował o tym, które miejsce w turnieju strefowym zajmą nasze juniorki. Podopieczne trenerki Jolanty Nowackiej stanęły na wysokości zadania, rozgromiły torunianki sto jeden sześćdziesiąt trzy, zajęły drugie miejsce i awansowały do rozgrywek centralnych. Teraz drużynę P T K A B M Jędraszek czeka walka w turnieju ćwierćfinałowym.